Taskmaster w filmowym uniwersum Marvela to Antonia Dreykov, postać głęboko tragiczna, będąca zarazem ofiarą i narzędziem jednej z najbardziej brutalnych organizacji zwanej Czerwoną Salą. Jako córka generała Dreykova, dyrektora tej organizacji, Antonia dorastała w relatywnym komforcie w Budapeszcie, nieświadoma brutalnych programów szkoleniowych, przez które przechodziły setki innych dziewcząt. Jednak wszystko uległo drastycznej zmianie w dwa tysiące ósmym roku, gdy Natasha Romanoff i Clint Barton przeprowadzili akcję, która miała na celu neutralizację jej ojca, detonując bombę w jego biurze. Antonia przeżyła eksplozję, lecz została ciężko ranna, poparzona, oszpecona i niezdolna do samodzielnego funkcjonowania. Wtedy Dreykov, zdesperowany by ocalić córkę, zamienił ją w żywą broń. W imieniu nowych Avengersów proszę o pozostawienie łapki i komentarza, gdyż pomaga to w rozwoju kanału. Z pomocą zaawansowanego chipu umieszczonego w karku, Dreykov całkowicie przejął kontrolę nad ciałem i umysłem Antonii. Nie tylko odebrał jej wolną wolę, ale wykorzystał skutki jej neurologicznych uszkodzeń, które umożliwiły jej przyswajanie i odwzorowywanie ludzkich ruchów z niebywałą dokładnością, umiejętność znaną jako fotograficzne odruchy. Tak narodził się Taskmaster, zabójczyni idealna, która potrafiła w walce kopiować style najlepszych wojowników: Czarnej Wdowy, Kapitana Ameryki, Czarnej Pantery czy też Zimowego Żołnierza. Antonia uczyła się ich technik z materiałów wideo, analizując style walki Avengers i doskonaląc je do perfekcji. Ukryta pod zaawansowanym, wzmocnionym pancerzem z chudem i zamaskowaną twarzą, była najskuteczniejszym agentem Czerwonej Sali. Wykonywała misje o najwyższym priorytecie i dowodziła oddziałem Czarnych Wdów. Taskmaster odegrała kluczową rolę w wydarzeniach z filmu Czarna Wdowa, w którym została wysłana, by odzyskać czerwony pył, substancję zdolną do uwalniania kobiet spod kontroli Czerwonej Sali. Tropiąc Jelenę Belową, Taskmaster szybko trafiła na ślad Nataszy Romanoff, kobiety odpowiedzialnej za wybuch, który niemal ją zabił. Ich starcia były brutalne i dynamiczne, a umiejętności Taskmastera, pozwalające jej kopiować każdy ruch przeciwnika, czyniły z niej niemal niepokonaną przeciwniczkę. Walczyła zarówno z Romanoff, jak i z Red Guardianem, wykorzystując styl walki Zimowego Żołnierza. Z czasem, po zniszczeniu Akademii Czerwonej Sali i śmierci Dreykova z rąk Nataszy, Antonia została wystawiona na działanie Czerwonego Pyłu. Po raz pierwszy od lat odzyskała kontrolę nad własnym umysłem. Uwolniona od wpływu ojca, musiała skonfrontować się z tym, kim się stała i co zrobiono z jej ciałem i psychiką. Choć wolna, nie miała dokąd wrócić. Wkrótce została zatrudniona przez Valentinę Allegre de Fontaine jako najemnik do zadań specjalnych. Współpraca ta dawała jej złudzenie niezależności, lecz w rzeczywistości Valentina manipulowała Antonią, wykorzystując jej zdolności do realizacji własnych celów politycznych. Podczas jednej z misji Taskmaster zmierzyła się z U S Agentem i Duchem, co zakończyło się jej śmiercią, kończąc tragiczną ścieżkę życia pełną manipulacji i bólu.
Antonia Dreykov jako Taskmaster stanowi jeden z najmocniejszych symboli nadużyć systemowych. Postać silną, śmiertelnie niebezpieczną, ale jednocześnie złamaną i zdehumanizowaną. Jej opowieść to nie tylko historia o walce, ale o przetrwaniu i poszukiwaniu własnej tożsamości w świecie, który nieustannie próbował ją pozbawić człowieczeństwa. Co ciekawe, w komiksach Taskmaster był zupełnie inną osobą, która w mojej opinii miała lepszą historię, wartą opowiedzenia. Jeśli będziecie chcieli, mogę przedstawić wam również historię komiksowej wersji tej postaci. Dajcie mi znać w komentarzach. Tymczasem do usłyszenia, cześć!